Znajdujemy się na terenie Wzgórza Zamkowego w Cieszynie. Ślady pobytu człowieka tutaj zarejestrowano już w piątym wieku przed naszą erą. Zabudowania, które możemy oglądać, to zespół zabudow- resztki zabudowań dawnego e, zamku Piastów e, Śląskich, Piastów Cieszyńskich. Najstarszym obiektem, który możemy podziwiać, jest rotunda romańska z pierwszej połowy jedenastego wieku, która służyła kasztelanowi i jego drużynie, gdyż w tym czasie, w jedenastym wieku, znajdował się tutaj zapewne obóz obronny na przygranicznych, jak to bywało tradycją w architekturze i w urbanistyce Śląska. Zabudowania, które, które pozostały i które możemy tutaj oglądać, to zespół trzech wież, które stanowiły pierwsze trzynastowieczne założenie obronne, murowane, i to wieża ostatecznej obrony, w ostatnich latach wydobyta spod innych zabudowań siedemnasto-dziewiętnastowiecznych, wieża piastowska w głębi zbudowana na rzucie kwadratu oraz resztki wieży drugiej okrągłej, która broniła wjazdu na teren zamku. Między wieżami zlokalizowany był zamek, część mieszkalna, po bokach wzdłuż murów budynki służby, wojska i związane z, z obronnością zabudowania militarne. Zamek w połowie siedemnastego wieku był olbrzymią rezydencją kilkukondygnacyjną, zniszczoną całkowicie w czasie działań wojny trzydziestoletniej. Z okresem połowy siedemnastego wieku łączy się również bezpotomna, bezpotomna śmierć ostatniej księżnej cieszyńskiej Elżbiety Lukrecji i wtedy też cały teren Księstwa Cieszyńskiego przeszedł pod panowanie Czech, a następnie Austrii, Habsburgów, tworząc tak zwaną Komorę Cieszyńską. Władcy czescy i Austr- następnie austriaccy nie byli zainteresowani tą prowincją, także te zabudowania zamku, które pozostały w resztkach, zosta- były sukcesywnie niszczone, rozkradane, rozbierane. Także do, połowy, do, pierw- do początku dziewiętnastego wieku zachowały nam się tylko fragmenty obronnych murów zam-, tak zwanego Zamku Dolnego. Na tym fragmencie z wykorzystaniem tych elementów obronnych powstał tak zwany Pałac Myśliwski Habsburgów, który istnieje do dziś.
Wzgórze Zamkowe utworzone zostało również jako romantyczny park, co widzimy wokół. Z tarasu widokowego w zamku możemy obejrzeć piękną panoramę na Beskidy i czeski Cieszyn. Zabudowania pochodzące z dziewiętnastego i dwudziestego wieku, bardzo piękna, charakteryzujące się piękną architekturą eklektyczną w stylu wiedeńskim. Ten zespół zabudowań Wzgórza Zamkowego, a zwłaszcza rotunda, jest najstarszym miejscem historycznym na, na terenie Śląska. Zabudowania Wzgórza Zamkowego nie zostały dokładnie przebadane. Mamy tylko pewne fragmenty rozeznane. I tak na przykład wieża ostatecznej obrony pierwotnie po badaniach była datowana na równolatkę rotundy romańską, czyli na jedenasty wiek, co później zostało skorygowane przez profesora Bogdanowskiego. I ostatecznie wiemy, że w trzynastym wieku był tu już zespół zabudowań murowanych, kamiennych, wybudowanych z kamienia lokalnego, wapiennego. Mamy nadzieję, że, że sukcesywnie będzie odsłaniany i badany cały teren zamku, gdyż zamek w Cieszynie, Zamek Górny w Cieszynie jest jednym z najsłabiej przebadanych, najmniej znanych pod względem archeologicznym zespołem zabudowań, które nawarstwiały się od, jak mówię, od jedenastego wieku po połowę siedemnastego wieku i w zasadzie znamy go tylko z ikonografii, nie wiemy dokładnie, jak zabudowania te przekształcały się, jak narastały, jak były modernizowane. Jest to wielkie wyzwanie dla architektów i archeologów.